Siemano, witam starych jak i nowych widzów. Jak może zauważyłeś, zmieniłem nazwę kanału i zaczną się teraz vlogi na różny temat w sumie. Słuchajcie, no dużo się zmieni, nie tak jak w zeszłym roku. Też będzie taka babranina różnych tematów. Jest dużo tych tematów, nie będę robił różnych kanałów, bo to tak naprawdę te nagrywki mają być jako taka pamiątka też, jakbym powiedział. Oglądałem w zimę sporo też swoich filmików właśnie z jazdy na rowerze i tym podobne. Fajne to było, więc postanowiłem więcej vlogów sobie nagrywać, żeby było na przyszłość. A dzisiaj jadę na działkę, bo zaczęła się budowa właściwie jesienią. Miała się skończyć już do nowego roku, ale przez jeden zły trybik nie wypaliło. No jadę zobaczyć, co tam się dzieje i opowiem wam coś więcej. No i jesteśmy na miejscu. Już tam się dzieje. W sumie to pokażę wam, jak to ma wyglądać. No i słuchajcie, tak to by miało wyglądać. Tak od tej strony, co tutaj jesteśmy teraz. No, a tak od strony pól. Spoko. Spoko, mam nadzieję, że to w miarę szybko się ogarnie. A czy plany nie są, żeby w tym roku to skończyć totalnie? Beczki zostawiłem z wodą. Zamarzło w zimę. I tak je wygięło. Obydwie. Jedna się majgła, ale jakby petarda jakaś wybuchła w środku. No nic. To w ogóle muszę zerwać, bo to jest pozostałość po wcześniejszej. No i wywaliło się. To jest pozostałość po wcześniejszej ekipie, przez którą właśnie nie udało się skończyć tego no do nowego roku, to znaczy do tego roku. Bo no podziękowałem im, zaczęli robić pierwszą warstwę, teraz to jest poprawione i tak nie ucieka aż tak bardzo, ale tutaj był taki zygzak, taki wąż. No a to jest do zerwania, bo o, tutaj jest izolacja, a tutaj już jej nie ma aż tam. No szli takim wężem, że no po prostu <laughs> no nie do pomyślenia, żeby tak osoby, które się tym zajmują, mogły spartolić robotę, nie? Dlatego podziękowałem im. Tutaj już zerwałem te pustaki. Właściwie to nawet zaprawa nie trzymała do tych pustaków, co położyli. To jest taka ciekawostka też. Tam to nawet już to trzyma. No, gdyby byli ogarnięci, to skończyliby to w grudniu i w grudniu do nowego roku ogarnąłbym dach i by było po temacie. A teraz, no nic, trzeba działać dalej. Tak jest.
No więc tak to by wyglądało. No od tej strony tutaj jest w ogóle spadek i tam jest metr, trzeba było podsypać. Wyszło dużo więcej na piach, ale to w sumie w innych filmach o tym. No, koparkowy musi przyjechać, jeszcze tą ziemię wysypać tam pod ten tarasik i będzie git. Będzie git, trzeba patrzeć na to pozytywnie. Tak jest. Budowlancy mają przyjść pod koniec lutego, na początku marca, więc do kwietnia jak to ogarną, będzie spoko. Potem dach, no i lecimy dalej. Nie ma dużych planów i dużego ciśnienia w tym roku na to. No ale chciałbym to zamknąć, surowy zamknięty zrobić, ewentualnie na jesień to ocieplić. No i potem od nowego roku, od następnej wiosny dozbierać hajsu i zacząć się za wyporządzenie tego, za wykończenie. To już bardziej sam będę robił. I tyle. Tyle w sumie na temat budowy. Do tego no na motorze będzie sporo jazdy w tym roku. Zmieniłem opony już na takie offroad i muszę się wybrać. Muszę się wybrać w pola. Zrobiło się znowu zimno. W sumie jest luty, więc i tak, że nie ma śniegu, to jest, no, to jest spoko. Także na motor się muszę wybrać, będą vlogi właśnie z motoru. I wracam na rower w końcu po dwóch latach w tym roku. Trochę się u mnie uspokoiło i wracam na rower. No, w góry pojadę sobie na downhill. Tutaj wykopię dirta i będzie spoko. No. Powoli do przodu. Tak bym to widział. Więc to tyle w tym filmie. Do następnego. Na razie.